Aidee to złożony lek zawierający dienogest i etynyloestradiol, stosowany w celu zapobiegania ciąży oraz leczenia umiarkowanego trądziku u kobiet, które zdecydowały się na tabletki antykoncepcyjne i nie osiągnęły wyników po leczeniu miejscowym lub antybiotykami doustnymi. Lek nie jest przeznaczony dla osób, które jeszcze nie rozpoczęły miesiączkowania. Stosowanie leku wiąże się ze zwiększonym ryzykiem powstania zakrzepów krwi. Nie stosuj go, jeśli masz podejrzenie lub potwierdzoną zakrzepicę. W razie wystąpienia objawów zakrzepów krwi wymienionych w ulotce leku, natychmiast zgłoś się do lekarza. Tabletki przyjmuj codziennie o tej samej porze, popijając niewielką ilością wody. Postępuj zgodnie z kierunkiem strzałek na opakowaniu, aż przyjmiesz 21 tabletek. Następnie zrób 7-dniową przerwę, podczas której powinno wystąpić krwawienie z odstawienia. Nowe opakowanie rozpocznij 8 dnia, nawet jeśli krwawienie jeszcze trwa. Tabletki możesz odstawić w dowolnym momencie. Pamiętaj, aby nie stosować leku w ciąży. Jeśli zajdziesz w nią podczas jego przyjmowania, natychmiast przerwij stosowanie leku i skontaktuj się z lekarzem.